Hej, tutaj Jagosz z kanału Jagosz Studio i dzisiaj mam dla Was coś specjalnego. Gitarę klasyczną Ortega Riff 1G, czyli modelu wykonanego specjalnie dla salonów Riff. Mam tę gitarę przedpremierowo, więc w momencie, gdy nagrywam ten film, to jest jedyny dostępny egzemplarz i jest to pięknie wykonany, customowy model z dobrej jakości materiałów. Boki i tył tej gitary wykonane są z afrykańskiego drewna sapele, płyta wierzchnia jest z cedru, wszystko w naturalnym drewnianym kolorze z połyskowym wykończeniem. Przy otworze rezonansowym znajdziecie piękną rozetę, jak w dużo droższym modelu RE30THACA. Chyba powiedziałem to dobrze. Sama gitara nie posiada żadnej elektroniki, więc wszystkie próbki, które usłyszycie w tym filmie, nagrałem przy pomocy jednego mikrofonu pojemnościowego. Starałem się oddać naturalne brzmienie tej gitary.
Ta gitara to klasyk tak zwany 4/4, czyli pełnego rozmiaru. Mamy tutaj orzechową podstrunnicę z bardzo ładnym kremowym bindingiem z masą perłową w środku. Z masy perłowej wykonane są też dwie kropki na 12 progu i to jest tak naprawdę jedyne oznaczenie na tym gryfie. Klucze standard wykonane z tworzywa sztucznego na oko też przypominają masę perłową i moim zdaniem ładnie dopełniają wygląd całej tej gitary. Na gryfie znajdziecie też pin na pasek, więc można w wygodny sposób grać na niej na stojąco. A jeżeli już rozmawiamy o tej wygodzie gry, to moim zdaniem jest to bardzo wygodna i przyjemna do grania gitara. Ja osobiście nigdy na gitarze klasycznej nie grałem, nie miałem gitary klasycznej, więc ciężko mi jest powiedzieć, czy przypasuje ona osobom znającym się na rzeczy, ale moim zdaniem jest to inspirujący instrument i aż chce się uczyć więcej utworów na gitarę klasyczną. Podsumowując, ta gitara wygląda na dużo droższą niż w rzeczywistości jest, ale gdy się na niej pogra, to moim zdaniem odczucia wyższej klasy instrumentu pozostają. Sprawdźcie sobie sami tą gitarę, naprawdę polecam i pozdrawiam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.